Już tu strzela, a to ten. Dobra, ja polatam tym. Mawem. Pozaznaczam wam trochę.
Dostał.
Będę ci, będę ci mówił gdzie i jak.
Dwóch.
No niestety tam w budynku nie widzę nic. Yy, jest jeden ziomek. Plecy.
Ale na dole?
No na dole, za tobą, za tobą. No tutaj. W dobrym kierunku idziesz. Gdzieś tam biega.
Już go nie ma. Dzięki.
Okej, wsparcie obserwatora. Poszło. Yy, dobra. Mm. Ziomek biegnie. Jest w tym budynku na dole.
Tutaj jest.
Właśnie biegniesz za nim. Okej.
Pagaraja.
Tam jest, po prawej. Dwóch jest, dwóch jest.
Widzę.
Trzech jest.
Aha.
Dwóch się, jeden się schował. Uważaj, dobra, biegnij tam. Ja ci powiem, czy będzie biegł. Biega. Jest pod schodami.
Dobra, tu snajper jest, on będzie przynętą.
Uważaj. Jest.
Dzięki. Wchodzę do budynku. Babcie granat.
Dobra, uważaj, jeden ziomek będzie. Jeden ziomek będzie, ale za budynkiem. Yy, tu będzie. Jesteś z nim w budynku.
Dobra, już go nie ma. Ale jeden tam jest jeszcze.
Okej. A to ja nie... Dwóch jest, dwóch jest za budynkiem.
Czekaj, idę ich od tyłu.
Tu, to gdzie jest ten snajper? No tu jest. Jeden. I drugi, drugi. Tu jest jeszcze jeden.
Dostał z kosy. To było piękne.
Ładnie, wsparcie obserwatora.
To było piękne, Fatality.
Wszystko, wszystko widzę w czarno-bie-, w czarno-białym, wszystko widzę. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj zabiłem jednego.
Okej. W dobrym kierunku idziesz.
No oni tam są chyba na A, nie?
No, tak. Jeden jest na A.
Tutaj widzę, jest na schodach.
Jedzie Jeep, ale dobra, to jest nasz. Uważaj, jeden jest. Okej.
Luciano jakiś. Lucario, sorry. Na A są chyba, nie? Przejmują.
Tak, na A jest jeden.
Czołg? Dobry? Niedobry? Ej, dobry, naprawia.
Dwóch. Na... Dwóch jest, dwóch ich jest.
Czekaj, C cztery.
Trzech.
Jeszcze raz. Jest, dos- dostał, wysadziłem.
Jeden, jeden, przed, jeden, uważaj, uważaj, uważaj. Gonisz go.
Dostał, dostał, dostał.
Okej.
Pięknie, przejmujemy A.
Dobra. Oni biegną z...
Koniec.
Jest.
Pięknie. Widziałeś jaki teamplay?
<laughs>